Elo mordy, dzisiaj gramy z kolegą w Minecrafta i pytacie dlaczego, czemu nie gramy w Robloxa. Po prostu pomyśleliśmy, że trochę będzie wam się nudzić cały czas tylko Roblox. I dzisiaj zmierzymy się w czterech walkach.
Dobra. Practice.
Po prostu na praktysie, ale za to, że mój kolega jest trochę słabszy ode mnie, chociaż ja sam w P V P jakoś świetny nie jestem, to ja będę grać jako utrudniony dla mnie, będę grać bez klaty i, znaczy bez głowy i butów. Będzie ciężko, ale damy sobie radę.
Dobra, ja już jestem. Czekam w kolejce.
To gramy na boksie.
Tak.
Dobra.
Wyjmij tego.
Ściągam secika, bo... Jeszcze nie wiem, bo mi nie działa to, że jak chcę dać totem pod shiftem, to mi po prostu to nie działa, więc muszę tak go przeciągać i to mnie wkurza. Przed jak gram to trochę... Kurde, ale żem zrobił. Potki sobie dam.
O Jezus Maria.
Dobra, pierwsza runda. Ale że Kobeba żeś postawił teraz, stary. Boże, jak ja dawno nie, jak ja dawno nie grałem już... Ten, w praktysie trochę. O, jak ja dostaję. Czemu ty tylko beba używasz? Ale żeś se...
Dobra, ja muszę zrobić.
Na razie jest dobrze. No tak mi... Ten... No kurde, prawie bym wpadł do tego... E, łatwego. Na razie jest dobrze, nie zadał mi jakoś dużo.
O ja pierdzielę.
Nie wiem, jakoś na granicy śmierci.
Co ty robisz tutaj?
Dobra. Aha. Co ja robię? <laughs> Nie, no co ja zrobiłem? Dobra, jeden zero. Dawaj teraz możemy gramy jakiś inny tryb, czy gramy na Boxa? Yy, możemy, dawaj U H C możemy zagrać, bo tam dawno nie gramy.
Dobra.
Dobra, to jest schowamy, to sobie że przełożymy. Kuszy nie będę chyba używać.
S, ym, nogi, no, tego. Buty.
To, to sobie tak zrobię i to. Ale no to to jest soła zbroja kuba, to jest protekcja dwa tylko.
Ja też mam taką.
No, ale to jest to...
No to chociaż... mm,
To bez butów będę grał.
No, gdzie jesteś?
Bo to jest jeszcze bez koksów, to... To jest bardziej wyrównana walka. Ale S zostało teraz.
Ej, co?
Dobra, w takim tempie to my zrobimy więcej walk. Dawaj teraz wolny gildii, bo to też dawno już grałem.
Ja nie widziałem.
Dawno grałem na praktisie.
No, to gildy, no.
Ej, ale ty mi...
Ty zjadłeś koksa?
Ochrona trzy to jest akurat, to nie. To się nie liczy.
No jak, no z ban nie mogę ściągnąć.
No dawaj.
No bo miała szybciej pęka. Dobra, wiesz już. Hicior. Napiszcie też w komentarzu, czy w ogóle ja, czy w ogóle my dobrze gramy, czy nagrywamy fajne rzeczy. Bo my nie wiemy, czy wam się to podoba. W sumie nie ogląda mnie zbyt dużo osób. Ale trzy osoby to dla mnie mega dużo. Uładzi. Dobrze, mi teraz. O, no. Widać, jakie nooby się biją teraz. Jak my się bijemy, tak kurde. Są emocje jak na grzybobraniu.
O, kurka, ale mi się...
A ci strefę założyłem.
Co ja robię? Co ja buduję?
Nie wiem, nie wiem. Co ja robię? Ja się chciałem podsadzić porkshopem. Tego jeszcze nie było.
Uwaga, dwa nooby na walce.
<laughs> No masz rację. No, dwa nobiki.
Co ja robię? No, ja nawet nie umiem postawić. O, w końcu.
Ostatnio nauczyłem się robić miniaturki. Coś tam próbowałem zrobić. Starałem się jak najmocniej. Wiem, że nie wyszło najlepsze, ale starałem się. Musiałem obczaić jeszcze program.
A ty to, ty tą miniaturkę w końcu zrobiłeś?
No zrobiłem tę miniaturkę. Wiem, że nie była jakaś hiper i w sumie to była mega słaba. Ale jak na mnie to dobrze, bo ja akurat jestem słaby w takie rzeczy. Że to była moja pierwsza, więc jeszcze nie miałem
Noż ja pierdzielę.
te tak mega teraz ej.
Co to ma być?
A ci teraz nie. Ja się jakoś poleczyłem. Jeszcze ci to pewnie padł słabo.
Cię panie.
Ej, co jest? Boże, jesteśmy tacy słabi. Co jest? Ja się nie mogłem przy...
No jak ty mi tak uciekasz, jak ja...
Mi set prawie nie padł. W ogóle.
No ty jesteś tak... Prawie cię mam.
Ty w ogóle mi... Y, pff. Ty, a ja lawy tutaj nie mam. A, to melo. No chodź. O! Ale żeś mi kryta dał.
Muszę jakąś strefkę założyć. Jakąś fajną serię krytów. A na razie to ty mi ją dajesz.
No chyba ty. I tak przeszkadza. No, panie!
U. Nie wiem. Ten serwer mnie szybko, że to ich co to takie czasami glicze. Ale że...
I jedno pytanie. Jeśli chcecie, nagry-, żebyśmy nagrywali Bedwarsy.
No też jest... Możemy to nagrać, bo jesteśmy w to mega słabi i będziecie mogli popatrzeć, jak nooby się wywalają. I się z nich pośmiać.
I jeszcze ani razu na Bedwarsach nie byliśmy razem w ekipie.
Dawaj tak do walki, nie uciekaj.
Sam uciekasz teraz. O, u!
Dawaj, muszę ci... Tak! Z... Nie, czemu ja ci nie mogę tego zas... Głupiego totemu nie mogę ci zbić.
Ej, no. Znowu muszę jeść. Ty nawet nie dasz mi otworzyć.
No, ja ci... Jesteś... No dobra, jeszcze masz cały pasek życia, ale... Nie jesteś już daleko, że patrz ci totem, bo już miałeś kilka razy takie kryzysowe sytuacje. Ja zaraz będę mieć taką, ja już mam taką kryzysową. A ty też nie masz dużo paska zdrowia, ty masz około tak połowę. Ja mam dużo. Nie! Jest totem! Teraz, teraz już z górki. No, dobra. Kolejna runda. O kurde, środek, dobra.
Co gramy?
Kolejną rundą możemy, ja bym zagrał na przykład boksa. Albo możemy zagrać lifestyle'a.
Ej, ja uważam, że ten filmik je-, będzie bardzo krótki.
Czy krystala.
Ja bym go przedłużył jedną rundą Bedwars.
Możemy tak zrobić, że jedną rundę Bedwarsów dogramy, no.
Krótki film.
To dawaj box P V P. No. Dobra, szybko. To pijemy, to wyrzucamy. To mi się przyda. To, no ale raczej nie będę, dlatego że ja sobie zatrzymam i muszę zdjąć, bo jak tam kolega chce. Jezus, co ja robię? O! Co? Co? Nie, dobra, wiesz co? A co pierdzielę.
Albo chociaż tego.
Czekaj, nie, banie zdejmę. Szybciej niszczę. Ale co, co, co ty użyłeś?
Ja nie wiem.
Ty...
Chłopie, ja ci jednego kryta, ja ci za jednego kryta pół H P ci zdjąłem.
Ej, strę... Stręża już nie miałem. Nie, to jakiegoś mocnego kryta mi dałeś.
No i ci się w życiu.
Albo jakiś bug serwera.
No to temu trzydzieści sekund.
O kurde. Nie, to jest, to jest naprawdę jakaś masakra. Zobaczymy, ile będzie ten film trwał, żeby nie robić go za długiego. Taki wystarczy, no wiem, że dziesięć minut albo piętnaście. I wtedy osobne trzeba byłoby nagrać. Ale że...
No
Dziel. Zużyj sobie. Jezus, jest taki tragiczny. Jakbyśmy się bili kimś na anarchii, to byśmy mieli dziesięć trilliardów śmierci. O! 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 Co? Jezus, jak dobrze, że go zjadłem. O, mega.
Robinson.
Boże, co ty robisz? Ale spokojnie. Kuba, chill bomba. Tutaj. Kurde! Brawo. On ci nic nie zadaje, a ty jeszcze totemy masz. Ten boks zawsze będzie trwać dziesięć minut. Około. Trzy serca mam. No ale się teraz się skupił i nic nie mówię w ogóle. Dobra. Trzeba... Ja się postaram jakąś muz- muzykę puścić.
O! O Jezu, serce! O Boże. Ale... Że kiedyś na moim starszym kanale, który w sumie ten kanał jest tamtym kanałem tylko przerobionym, pod inną nazwą, pod innym profilowym. Na O B S-ie też nagrywałem sobie pierwsze odcinki, potem przestałem i nie wiem, zacząłem nagrywać na po prostu nagrywanie ekranu z Windowsa. Bo uważam, że na O B S jest o wiele prościej, łatwiej. Niby jest prościej na Windowsie, ale jest lepsza jakość jest na O B S-ie. Łat- Nie jest to trudno skonfigurować, jest to za darmo, jest moim zdaniem fajne, bo możesz sobie więcej rzeczy skonfigurować niż tam, bo tam tylko możesz się wyciszyć i to w sumie tyle. A czemu to tak nic nie gadasz, taki skupiony jesteś?
Cicho.
<laughs> Dobra. O nie, ale że... Ej, dobrze teraz postawiłeś tego kobeba.
Ja nie mogę cię atakować, bo ja bym zginął.
Dobrze, że się obudowałem, bo to...
No i ja pierdzielę.
Kurde! To nie chwilka! Sekundy tam jeszcze było. No nie cało nawet, to bym postawił te cztery... Co? Nie, nie możesz bić w tych kobebach.
Wiem. To jest minus.
Pokaż, jak ci się spadł. Dobra, czekaj, stój, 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 stój.
Dobra. To ty?
No ja mam jeszcze mocniej, ja jeszcze więcej seta.
A mi ta bania tak mocno pada.
No bo bania najszybciej pada.
Gdzie jesteś? Mm. Nie widzę cię.
Nie, nieprawda, nie widzisz, jestem niewidzialny. Au, jak ty mocno bijesz. Aż za mocno. Ja myślałem, że ty gonisz ze mną mostem, a ty... Bambiczek, tak. Ja kiedyś bym zrobił na przykład odcinek z dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie. Tylko nie da się zatrzymać gry i to jest słabe, bo na przykład nie chcę robić. Rekord sto sześćdziesiąt cztery, nie jest to jakoś hiper dobry. I po prostu jakbym ten... Yy, nie chcę po prostu, żeby ten filmik trwał trzy godziny, bo tego nikt nie zobaczy, bo nikomu się nie chce oglądać trzy godziny chłopa, który ma zniszczony mikrofon, który <laughs> jeszcze nagrywa na O B S-ie, a po drugie trzygodzinny film to jest zbyt długo. A taki dwudziestominutowy to tak. Dlatego, że potem bym po prostu awczył w barze, nie, że ktoś by byłby... Tylko, że awcza cały czas. Ale żeś ten zrobił.
Idź, idź sobie. Nie potrzebuję cię naprawdę do życia. Nie potrzebuję cię naprawdę do życia.
Tak.
<laughs> Boże. Nie wyszedł ci ten kobłęb za bardzo.
A ci nie wyszła ta gra. <laughs>
No dzięki. Ło, ależ. Weźmy to już zakończmy.
To zdejmij spodnie. <laughs>
Bijemy się na ławki.
Znaczy buty. Nie, bo to nigdy się nie zabijemy.
Aha, bo ja miałem tylko banie?
No, bo powiedziałeś, że ja...
No ty, no to nie moja wina, że mi dziesięć serduszek za jednym krytem zadałeś jakimś prawem.
Ale bo jaki, jakiegoś śmiesznego kryta ci dałem.
Albo to po prostu bug serwera, no.
<gasps> To teraz ty mi dajesz za dużo. O, no to nie, no ty strony.
Hełm ci, bania ci padła. No to teraz już będzie, no. Cudem!
Leci.
Zaraz drugi będzie. Szkoda, że perełek nie ma. O! Zaraz mi, zaraz mi trzeci totem padnie. Ja pierdzielę, pomijałem się z tego. Ja! O Boże. Co ja zrobiłem? Buty ci padły.
Ej, bo ja, ej, pokaż te to.
<laughs>
No to jest... No dobra.
No dobra, wygraliśmy.
Ja idę na głosy.
Ile ten... Ale to już trwa osiemnaście minut ten odcinek, więc będziemy go kończyć. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Nam się mega grało. I co, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.